Po wielu latach oczekiwania nareszcie doczekaliśmy się drugiego S U V-a od Alfy Romeo. Oto Tonale, czyli nowy zawodnik wśród S U V-ów segmentu C. Nasz dzisiejszy egzemplarz wyróżnia się w dwóch kwestiach. Po pierwsze, jest to topowa wersja wyposażenia Veloce, a po drugie znajdziemy tutaj flagowy układ napędowy, który jest hybrydą typu plug-in z napędem na wszystkie koła. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki. Jeśli chodzi o wygląd tego samochodu, to uważam, że Tonale jest po prostu przepiękne. Uwielbiam te smukłe linie na masce, które są połączone z wyraźnymi przetłoczeniami z przodu, agresywnie narysowanymi przednimi światłami, tradycyjną dla wszystkich modeli Alfy Romeo atrapą chłodnicy. Gdy mamy wersję wyposażenia Veloce, odmieniony jest przedni zderzak, który wygląda po prostu bardziej agresywnie. Jednak to, co mi się nie podoba, to fakt, że to wszystko wygląda, jakby to były prawdziwe przeloty powietrza, choć to są tylko niestety zaślepki. Prawdziwe wloty znajdziemy tylko tutaj centralnie, jednak na szczęście znajdziemy tutaj prawdziwe boczne przeloty powietrza. Jeśli chodzi o bok pojazdu, to również uważam, że stylistyka jest bardzo udana. Mamy tutaj wiele wyraźnych przetłoczeń, zarówno na górze, jak i na dole, które współgrają z wszechobecnymi zaokrągleniami. W naszym egzemplarzu znajdziemy ogromne dwudziestocalowe felgi z czerwonymi zaciskami hamulcowymi. W odmianie Veloce oczywiście znajdziemy oznaczenie modelu na bocznym zderzaku, podobnie jak w Stelvio czy w Giulii.
To, co mi się podoba w Tonale, to mały włoski akcent na obudowach lusterek, a odmianę Plug-in Hybrid możemy z boku odróżnić po specjalnym emblemacie z wtyczką na ostatniej bocznej szybie. W Tonale znajdziemy czarne, błyszczące wykończenia nadkoli. Nasz dzisiejszy egzemplarz jest cały czarny i błyszczący, więc tego niestety nie widzimy. Jednak muszę przyznać, że w takiej kolorystyce auto świetnie się prezentuje, szczególnie w takiej białej scenerii, jaką mamy dzisiaj. Jeśli chodzi o tył, to Tonale odstaje stylistycznie względem innych modeli Alfy Romeo. Znajdziemy tutaj inne tylne światła, których nitka świateł pozycyjnych jest bardzo podobna do tego, co widzimy z przodu w światłach dziennych. Są one również połączone taką ledową belką, która ma specjalną animację, gdy otwieramy ten samochód. Centralnie znajdziemy oznaczenie Tonale, dość mały emblemat Alfy Romeo, dość również skromny tylny spoiler, a jeśli chodzi o Veloce, to również z tyłu znajdziemy odmieniony tylny zderzak, bardziej agresywny, jednak tylko w wersji Plug-in Hybrid znajdziemy tutaj dwie prawdziwe, ogromne końcówki układu wydechowego. Jeśli chodzi o bagażnik, to klapa oczywiście unosi się elektrycznie, a pojemność bagażnika w tej odmianie to trzysta osiemdziesiąt pięć litrów, czyli jest to sto piętnaście litrów mniej niż w pozostałych wersjach napędowych. A jeśli chodzi o sam bagażnik, to jak widzicie, nie znajdziemy tutaj niemalże wcale progu załadunkowego. Oświetlenie znajdziemy po obu stronach. Gniazdko dwanaście woltów po lewej, uchwyty na torby również są po obu stronach. Znajdziemy tutaj cztery mocowania na dodatkową siatkę na naszą podłogę. Są również top tetery do montażu fotelików dziecięcych, które ewentualnie też można wykorzystać na mocowanie siatki. Jest też otwór na narty. Na bokach znajdziemy specjalne haczyki, one nie są do mocowania żadnych rzeczy, tylko do podwójnej podłogi. Gdy ją otworzymy, to ma ona specjalne mocowania. Pod podłogą wersji Plug-in Hybrid nie znajdziemy dodatkowego bagażnika. Jest tu mały schowek do przechowywania kabli, szczotki do odśnieżania, apteczki, zestawu naprawczego czy haka holowniczego. Oczywiście w Tonale nie mogło zabraknąć akcentu w stylu Alfy Romeo, czyli przycisk do zamykania klapy bagażnika. Raz działa, raz nie, choć częściej nie działa. I witam Was już we wnętrzu nowej Alfy Romeo Tonale. Wnętrzu, które Z jednej strony wygląda znajomo, z drugiej jest tutaj wprowadzone kilka znaczących różnic względem Giulii czy Stelvio. Po pierwsze, nasza wersja wyposażenia to Veloce, więc mamy tutaj bardzo ładną alkantarę z czerwonymi przeszyciami. Tutaj takie metaliczne wykończenie, choć to jest plastik. Jednak to, co jest ciekawe, jeśli chodzi o to wykończenie, to jest ono podświetlane od wewnątrz, więc nocą prezentuje się to bardzo dobrze, szczególnie jeśli ustawimy na przykład niebieskie podświetlenie. Tunel środkowy, powiedziałbym, że dzieje się tutaj naprawdę sporo. Mamy przełącznik od trybu jazdy, czyli klasyczne dla Alfy Romeo D N A plus system wyłączenia kontroli trakcji i usztywnienia zawieszenia. Dwa miejsca na napoje ze specjalnymi uchwytami, aby kubki nam się nie przemieszczały. Dalej mamy ładowarkę indukcyjną, gniazdko dwanaście woltów, dwa porty U S B, zarówno jeden nowego, jak i starego typu. Wielki wybierak kierunku jazdy, przyciski funkcyjne, czyli wyłącznik czujników parkowania, system automatycznego parkowania, a także możliwość wymuszenia oszczędzania energii elektrycznej na później. Jest również przycisk od hamulca ręcznego oraz regulacja głośności. I do lokacji regulatora głośności mam mocne zastrzeżenie, ponieważ teraz, jak widzicie, dostęp do niego jest bez najmniejszego problemu. Jednak jeśli przełączę się w tryb drive, czyli będziemy sobie jechać, to już dostęp do regulacji głośności jest mocno utrudniony. Na szczęście dodatkowe przyciski mamy również na kierownicy. Sama kierownica bardzo podobna do tej, jaką możemy znaleźć w Stelvio. Również mamy tutaj ogromne, prawdziwe łopatki przy kierownicy i one się nie przemieszczają, jeśli kręcimy kierownicą. Może to być troszeczkę irytujące i podobnie jak w Giulii czy w Stelvio zasłaniają one dostęp czy do kierunkowskazów, czy do wajchy od wycieraczek. Jednak to już jest przypadłość Alfy Romeo. Panel od klimatyzacji na szczęście z przyciskami prawdziwymi działa to jak najbardziej w porządku. Ilość miejsca na nogi mieszczę się bez problemu. Nad głową mam troszeczkę jeszcze luzu, więc jest również ok. Za kierownicą, jak widzicie, mamy cyfrowe zegary. Włączmy silnik, aby to się wszystko nam zapaliło. Jest to hybryda plug-in, więc nic nam nie będzie tutaj hałasować. Jak widzicie, po lewej stronie mamy prędkościomierz, po prawej stronie obrotomierz, centralnie możliwość wyboru różnych informacji. Również po prawej stronie możemy sobie wybrać, co chcemy w tym momencie mieć. Dla mnie jest to informacja z komputera pokładowego, centralnie bieżące spalanie. Wszystko jak najbardziej czytelne. Ten system będzie dostępny w Giulii i w Stelvio po faceliftingu. Jeśli chodzi o jakość materiałów, deska troszeczkę, powiedzmy, miękka, to wszystko się w miarę trzyma. Tunel środkowy minimalnie się przemieszcza, jednak jest bardzo stabilny. Na drzwiach no takie miękko, twarde plastiki, podłokietnik miękki, również ten jest miękki. A i ważne, to się może przysunąć, więc jest jak najbardziej komfortowo. Całościowo wnętrze Alfy Romeo Tonale wypada bardzo dobrze. Jest to krok do przodu, jeśli chodzi o zarówno jakość materiałów, jak i jakość samego wykonania.
Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń Alfy Romeo Tonale, to po pierwsze ilość miejsca, na nogi troszeczkę luzu jest, na wysokość znajduje się w tym momencie niemalże na styk. Dla przypomnienia mam metr osiemdziesiąt cztery wzrostu. Z praktycznych rozwiązań znajdziemy tutaj nawiewy od klimatyzacji, dwa porty U S B, jedno nowszego, drugie starszego typu. W oparciach przednich foteli mamy dodatkowe miejsca. Jest również podłokietnik bardzo duży, dość miękki, z dwoma miejscami na napoje i taką tacką, która wygląda, jakby była na smartfon, choć bardziej na paczkę frytek. Z tyłu również znajdziemy takie ładne czerwone wykończenie. Skrajne miejsca mają izofiksy. Wykończenie drzwi jest dość twarde. Tutaj na dole mamy miękkie wykończenie. Podłokietnik również troszeczkę miękki. Czuję się tutaj troszeczkę klaustrofobicznie z uwagi na to, że nie mamy tutaj panoramicznego dachu w naszym egzemplarzu, a linia szyb jest dość nisko, niemalże idealnie na linii mojego wzroku, więc spojrzenie na bok trzeba się schylić, aby to było bardziej naturalne. Całościowo, jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń Alfy Romeo Tonale, rewelacyjnie nie jest, lecz również nie jest źle. I witam Was już zza kierownicy nowej Alfy Romeo Tonale z napędem hybrydowym typu plug-in. To oznacza, że pod maską tego samochodu nie znajdziemy już półtora litrowego silnika, tylko jeden trzy o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych i dwustu siedemdziesięciu niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego. Podobnie jest to jednostka czterocylindrowa. I jeśli brzmi Wam to znajomo, to nie jesteście w błędzie. Jest to dokładnie ten sam silnik, który znajdziemy w Jeepie Compassie. Również napędza on tylko i wyłącznie przednią oś, a do niego mamy silnik elektryczny. Jednak tutaj mamy mocniejszy silnik o mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych i dwustu pięćdziesięciu niutonometrach, który napędza tylną oś, więc mamy tutaj wirtualny napęd na wszystkie koła. Jednak również w odróżnieniu od Jeepa Compassa tutaj mamy większą baterię o pojemności piętnastu i pół kilowatogodziny, co pozwala teoretycznie przejechać tym samochodem wyłącznie na energii elektrycznej od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów, więc wynik na papierze jak najbardziej w porządku. Jeśli chodzi o osiągi, to do setki sześć i dwie dziesiąte sekundy, prędkość maksymalna powyżej dwustu kilometrów na godzinę, a jeśli chodzi o spalanie, to teoretycznie, jak to w przypadku hybryd typu plug-in, powinniśmy zużywać około półtora litra na każde sto kilometrów. O tym troszeczkę za chwilę. Warunki, jak widzicie, mamy mocno średnie, jednak przełączmy się w tryb jazdy sportowej. Nie będziemy wyłączać kontroli trakcji dla naszego bezpieczeństwa. Już silnik spalinowy się uruchomił. Zmieniła się również skórka na wyświetlaczu za kierownicą i sprawdźmy teraz, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Podtrzymanie obrotów.
Bardzo sprawnie wyrwał do przodu, mimo że warunki mamy kiepskie. Niesamowicie zrywny samochód. Ten układ napędowy w Alfie Romeo jest czymś, czego brakowało w ofercie całego Fiata, ponieważ mamy tutaj znacznie mocniejszy silnik elektryczny z tyłu, dzięki czemu ten samochód nie tylko jest zrywniejszy, jednak wręcz częściowo chciałby troszeczkę uciec. Jak to Alfa Romeo. Właśnie to jest w D N A tej marki i ten samochód, w odróżnieniu od Jeepa Compassa, który jest również w wersji hybrydowej, sprawdza się dużo lepiej. Skrzynia biegów również działa dużo lepiej niż w Jeepie. Odnoszę wrażenie, że inżynierowie Alfy Romeo naprawdę mocno tutaj pogrzebali w oprogramowaniu, dzięki czemu ten samochód daje większą frajdę z jazdy. Jeśli chodzi o korzystanie z tego samochodu na co dzień, to daje on niesamowitą wręcz frajdę, jak to właśnie na Alfę Romeo przystało. Układ kierowniczy jest niesamowicie precyzyjny, precyzyjny, natychmiastowo skręca ten samochód, perfekcyjnie wręcz. Przekazuje mi informację, co dzieje się z przednimi kołami i zachęca, wręcz zachęca do jazdy bardziej agresywnej, bardziej sportowej. Pomimo że to jest hybryda typu plug-in, to nie jest auto z założenia do takiej jazdy. Jednak tutaj jest to coś wręcz zupełnie innego niż w przypadku konkurencji. Jeśli chodzi o wygłuszenie, nie ma rewelacji, dochodzą do nas dźwięki z nadkoli, dochodzą do nas dźwięki również z szyb, jeśli jedziemy nieco szybciej, lecz tragedii nie ma. To, co mi się bardzo podoba w tym samochodzie, to również, pomimo że mam tutaj silnik zaledwie o pojemności jednego i trzech litra, to coś tam sobie cały czas pomrukuje z tyłu. Mamy tutaj dość sportowy układ wydechowy, jak na tak, powiedzmy, skromną pojemność i brzmi to nawet naprawdę całkiem przyjemnie, szczególnie na postoju, jeśli zostawimy silnik włączony, to coś tam sobie cały czas pierdzi z tyłu, bardzo przyjemne. Jeśli chodzi o jazdę tym samochodem wyłącznie z wykorzystaniem energii elektrycznej, no według producenta sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, brzmi to fantastycznie, jak na tak małego suwa miejskiego. W praktyce, w takich warunkach jesteśmy w stanie przejechać około trzydzieści do trzydziestu pięciu kilometrów, więc również tragedii nie ma. Myślę, że jak będzie troszeczkę cieplej, jeśli warunki będą bardziej przyjazne dla hybrydy typu plug-in, to powinniśmy przejechać około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu kilometrów bez najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o spalanie, to po pierwsze, ja tym samochodem najwięcej kilometrów zrobiłem na autostradzie i na drodze ekspresowej, więc moje średnie spalanie, które teraz widzicie na ekranie, jest bardzo wysokie. Do tego trzeba jeszcze doliczyć rozgrzewanie tego silnika przed startem zatrzymanym, przed nagraniem wnętrza, więc troszeczkę jest ono podbite. Na co dzień miałem około osiem i pół litra w cyklu mieszanym. Jazda na autostradzie to są wyniki na poziomie dziesięciu, jedenastu wręcz nawet litrów, ponieważ ciągniemy ze sobą silnik elektryczny i baterię, który nawet nie będzie działał podczas jazdy autostradowej, ponieważ on się wyłącza przy stu trzydziestu pięciu kilometrach na godzinę. Jeśli chodzi o jazdę po mieście, to jeśli mamy naładowaną baterię, spokojnie możemy celować w wyniki na poziomie czterech, pięciu litrów, w warunkach oczywiście takich jak teraz, a mamy dość mroźną zimę, wręcz powrót takiej prawdziwej zimy. Więc całościowo myślę, że to nie są wyniki złe jak na samochód, który ma dość wysoką moc, dość dobre osiągi i wręcz zachęca do jazdy bardziej agresywnej. I muszę Wam przyznać, że ostatnie kilka dni, które spędziłem z Alfą Romeo Tonale, od razu z wersją flagową, ponieważ ja jeszcze nie miałem okazji testować Alfy Romeo Tonale, odbieram ten samochód do testu dopiero gdy oddam tę wersję hybrydową, więc materiał z jazdy wersją z miękką hybrydą będzie za kilka tygodni również na kanale. Ale dążę do tego, że Tonale zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Biorąc pod uwagę, że niedawno jeździłem Giulią i Stelvio, to to jest naprawdę wielki krok do przodu dla włoskiego producenta. Auto jest lepsze, jest bogate w kwestii wyposażenia, przyjemnie się nim jeździ na co dzień i myślę, że w końcu Alfa Romeo ma w swojej ofercie samochód, który klienci będą kupować nie tylko dlatego, że podoba im się z wyglądu, tylko po prostu jest dobrym samochodem. Z tym układem napędowym rewelacyjny samochód. A jeśli chodzi o ceny, to Tonale w takiej wersji napędowej to wydatek minimum dwieście trzydzieści pięć tysięcy złotych. W wersji Veloce, takiej jak nasza, to już jest wydatek dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, więc tanio nie jest. Jednak biorąc pod uwagę, że to jest hybryda typu plug-in, naprawdę dobrze się tym samochodem jeździ, jest bogato wyposażony, to myślę, że warto zastanowić się nad tym samochodem. To jest genialne auto do codziennego użytkowania, świetnie wygląda, bogate wyposażenie. Myślę, że naprawdę warto się zastanowić właśnie nad Tonale, jeśli szukacie miejskiego suwa z napędem hybrydowym typu plug-in. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat nowej Alfy Romeo Tonale w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!